No dobra. Dziś mamy bardzo ważne zadanie. Dziś łapiemy ostatniego potwora, słuchaj, z backdoorsów na krzyż. O ile się da, bo, bo nie wiemy.
Ostatniego.
Tak, bo złapaliśmy już wszystkie, bo się dało. Co prawda nie wiem, czy tego się da, bo on trochę jak Rush chyba działa. Zresztą zobaczymy, czy go w ogóle trafimy. Poczekaj. A, ja nie mam krzyża. Ty też nie masz krzyża, nie?
Nie mam krzyża, Ola.
Dobra, to musimy kupić krzyż. Um, pozbierajmy pieniądze. Uuu.
Pieniądz, pieniądz.
Okej, dobra. Um, nie ma tutaj totalnie nic. Super, dzięki Gro.
Może tu coś, skrzynki. Jednak.
Gra lubi dzisiaj z nami współpracować.
Pupa, jest pupa.
Mhm, mhm. Dobra, fajnie, rozumiem. zero trzy. I... A właśnie, musimy się patrzeć nad drzwiami, bo może być.
Tak, nic. Jak my się zawsze patrzymy na drzwi, to nigdy nie ma krzyży.
Krucyfiks. Wiesz co, mogłam włączyć modyfikator, żeby było więcej rzeczy. Wtedy na pewno byśmy go dostali. Coś leci? Myślisz, że coś leci? O, leci, leci, leci.
Coś leci.
E, Rush, Boże. Leci.
Las.
Chowaj się, chowaj się. Okej, ja mam latarkę.
Ale fajny las.
Czy ty masz klucz? Masz klucz. Tu są drzwi yy, i klucz.
Mam klucz.
I znaczy, o.
Ali!
No bardzo bym nie chciała, wiesz? Okej, oko. Yy, nie ma krzyża, tam też nie było krzyża.
Sali. Salulu. O, jest świeczka.
Okej, oko nie chciało zniknąć. Świeczka, ale ja nie... No dobra, wezmę. Co mi szkodzi? Może sobie posiedzieć na moim pasku na dole. O! Plasterek, czy ty potrzebujesz?
Nie. Po co?
Okej, dobrze, zrozumiałam.
A skąd miałem otrzymać obrażenia?
Yy, na przykład od oka, które się pojawiło. O, psyt, to nie mój, to nie mój, to nie był mój.
Nie, nie było takiej. Też nie mój.
Wow, tabletki, gratulacje użytkowniku.
Sorry, kręgłę.
Wygrałeś bardzo krótkie przyspieszenie na zawołanie.
Na zawołanie.
Oho. O, pająk. O, leci blitz! Pamiętaj, on się może cofnąć. Dobra, poleciał. Bezpiecznie.
Chyba nie tym razem.
Nie tym razem, zgłupiał.
Tym razem spanikował.
Mhm, dobrze, fajnie, fajnie. Znowu coś pęka. Światło? Czemu? Halo? W ogóle, gdzie są zegarki?
Halo?
Czemu nie ma zegarków na ścianach?
Nie ma. Po co ci zegarki?
No, żebyśmy wiedzieli, kiedy dread jest. A nie ma zegarków. Czy coś się zepsuło? W ogóle, słuchaj, mam dla ciebie takie soczyste nowości, jeśli chodzi o doorsy i wszystkie osoby, które dalej oglądają.
Newsy.
Newsy doorsowe. O! O. Mm, patrz, co dostałam ze skrzynki. To było ciekawe. No, no, gra chyba jednak nas lubi.
Fajny kulcz.
Fajny, nie? Y, tutaj jeszcze chyba były drzwi do otwarcia. O, tutaj jest dużo drzwi do otwarcia. Słuchaj, będą takie szalone update'y. Nie wiem za ile, co prawda, ale no... Nie mogę się doczekać.
Czemu szalone?
No na przykład, pamiętasz, jakiś czas temu mówiłam, że coś z roomsami będą robić?
Okej, okej.
No.
No to na przykład będą coś z Roomsami robić. Będą nowe ugycy bardzo fajne. Będzie można mieć Louiego na głowie. <laughs>
Uuu.
Na pewno będę go nosić. Muszę, muszę to kupić.
Chyba top, chyba top seller.
O, nie wiem, ile będzie to kosztować, co prawda, ale już wiem, że, że mnie tym kupili.
siedem pięćdziesiąt.
Tak. E, czemu się...
W dolarach.
A, ale... Ile, ile to jest Robux?
Nie wiem, tak powiedziałem. Nie wiem nawet.
Nie wiem, czy tyle mam.
Robux drogie.
Hmm. O nie, czy ja będę miała... Dobra, znowu będzie coś lecieć. Czy ja będę miała Robux? Żeby, żeby kupić Louiego? Dobra, myślisz, że to zadziała z nim?
Jak on ma się cofnąć?
O.
Chyba nie ma jak się cofnąć, bo chyba nikogo nie wykrył nawet.
Chyba nikogo nie wykrył. O, patrz, widzisz, jest zegarek teraz.
No widzę teraz.
Ale czemu on nie jest w każdym pokoju? On nie miał być w każdym pokoju?
Co jest na dole?
Nie wiem, zobaczmy. Na dole nie ma ni...
Są drzwi.
O, są drzwi, dobra. Uwaga, co w drzwiach?
A w drzwiach stół.
No możesz sobie na nim na przykład coś postawić.
Na przykład inny mebel.
Nie chciałbyś?
Sali!
O, Krystian, no chyba żartujesz.
O! Sali, chodź weź moje tabletki!
Nie, weź moje piwko! Weź moje piwko!
Piwko, daj jej piwko, daj jej piwko, Ola!
Weź piwko! O!
Ma piwko!
Wzięła piwko. Sali wzięła piwko.
Sali pije piwko.
<laughs> Sali, ale ty nie możesz! <laughs>
Skąd wiesz? Może ma dwieście siedemdziesiąt lat.
A no w sumie no to smacznego. Na zdrowie w takim razie. <laughs> Jak ona słodko z tym.
Ty zobacz, wybiła szybę. A nie, nie wybiła szyby. A nie, wybiła te ramki.
Nie wybiła. O, wybiła faktycznie. Krystian, czy ty...
No i wzięła od ciebie piwko.
Ale czy ty możesz przestać ją wołać? Bo ja...
Czemu?
Mi się nie podoba, że ty ją tak wywołujesz. Ja mogłam się uleczyć tym. O dobra, na przykład teraz będziemy mieli znowu e, piwnicę.
Po co miałabyś się leczyć? Ona teraz ma szczęście. Teraz stanie się Shrekiem.
Dobra, dobra, ale ma... mamy piwnicę, więc odzyskam moje piciu. A przynajmniej ona też się napiła, nie?
Jest piciu.
Jest piciu!
O, takie, takie piwnice lubię.
O, ja też, takie są fajne. Taką nawet mogłabym mieć w domu.
Takie są najlepsze.
<laughs> No co?
Mhm, masz większą.
A.
Niż taką, ale okej.
No ale w mojej nie ma takich dobrych rzeczy.
dwadzieścia cztery.
Nie ma dalej...
Tabletki po prawej.
Dalej nie ma krzyża nad... No. Drzwiami. Co jest ciekawe, mam wrażenie, że dostajemy... Naprawdę? Myślisz, że będzie coś lecieć? O, leci, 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 leci.
Nie wiem.
Dobra, schowaj się. Okej, um, nie.
To był Rush.
Nie wiem totalnie, co chciałam powiedzieć, więc tego nie powiem i już nigdy się nie dowiecie, co chciałam powiedzieć.
Sali!
Przestań. A, nie wiem, mówiłam coś, że mam wrażenie, że strasznie dużo itemów nam leci, a nie mamy modyfikatora na more stuff.
No nie.
Hmm.
Trochę jest to podejrzane. Ale tylko trochę.
Tylko trochę.
Tak. U, a nie, ja nie potrzebuję plasterka, nieważne. Słyszę oko.
O koko.
Powiem ci, po ostatnim graniu w grę nie chcę patrzeć na oko. Mimo że powinnam.
Ta, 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 ta. Tabletkę sobie weź.
Na, nie na te. Dobra, wezmę. Nie na... No. No, no, podnieś. Okej, dobra. Nie na to oko, ale jakby było czerwone.
Ola miga.
O.
Jest szafa od razu po prawej.
<laughs> Okej.
Schowałaś się?
Tak. Ej, on chyba nie może wracać.
Chyba jest zepsuty, no.
Co myślisz o tym? Hmm.
Myślę, że jest zepsuty.
Okej, no to w takim razie... W ogóle na których my drzwiach mieliśmy salę jakoś szybko, nie? Bo przed Sikiem.
trzydzieści dwa, Ola. Wlazłaś do dobrych?
trzydzieści dwa... Ja wchodzę do pustych. O, tutaj trzeba wytrychów, ja nie mam.
A, mam.
trzydzieści dwa.
Masz.
Masz?
Masz opening.
Uuu, opening. Pieniądze! Może być. Będzie na krzyż. Wchodzimy tu. Dobra, fajnie.
Oko.
Mryga.
Tak.
O.
O, no i super.
Super pokój. Nasz ulubiony. Dobra, znajdźmy klucz. Plasterek. O, jakbyś, jakbyś znalazł plasterek.
Coś znalazłeś właśnie, no. Po co?
Bo nie chcę piwka wypijać. A potrzebuję odładować swoje zdrowie. Bo mi Sali pół chyba zjadła.
O. O. Czemu?
Albo to nie była ona? Nie wiem. Nie zwróciłam uwagi, szczerze mówiąc. Nie payowałam attention wystarczająco do mojego zdrowia.
Masz klucz?
Nie, jeszcze nie. Pewnie będzie w tym pokoju. Jej, mam klucz!
Dobra.
Możemy iść dalej! W takim razie zaczynamy.
Możemy kroczyć przed się. O.
Mhm. Okej. Okej.
Myślę trzydzieści pięć.
Dobra. Jest i on. O! Też to słyszałeś, nie? Ja, ja jestem gotowa.
Tak.
Ja mu powiem w twarz, co ja o nim myślę. Ja się nie boję. Up. Czy jestem wystarczająco blisko? Usłyszysz mnie?
Tak w miarę.
Może? Po, patrzy mi prosto w oczy. Na szczęście mam, na szczęście mam okulary.
Chciał cię przytulić.
Okej. Robimy c... O! Nie robimy o, robimy...
Z o!
No bo zrobiłam, ale się zablokowałam mimo wszystko.
Pej. Tylko troszkę, tylko troszkę, minimalnie.
<laughs> Prosto biegniemy.
trzydzieści osiem.
W ogóle tam jedne drzwi były z klamką, ale bez numerka, to jakbyśmy mogli w nie wejść. Jestem ciekawa, co by się stało. Następnym razem tak zrobię.
Musisz kiedyś sprawdzić.
Tak, tak, ale nie, nie dzisiaj, bo dziś mam fajne itemki przy sobie. Aha, pieniążka mi zabrałeś, widziałam to, co to miało być.
Nie, skąd ja? Nigdy.
Ty złodzieju jeden, ty.
Nieprawda.
Eee, dobra, tylko jeden numerek jest, to tylko do jednego idziemy w takim razie. Ile masz w ogóle pieniążków?
E, teraz?
No?
E, dziewięćset pięćdziesiąt.
Skąd ty tyle masz?
No zbierałem.
Aha. No dobra.
Co ty na to, żeby się schować?
Przecież to całkiem niezły pomysł.
Okej. Polecam. Nie no, on chyba się nie może tutaj cofać. Chyba nie. Nie wiem, od czego to zależy. Że on działa inaczej. Oko. Że on działa zupełnie inaczej w tym piętrze?
O koko.
Na tym piętrze.
Możliwe.
Hmm. Dobra, kolejne oko.
Kolejne koko.
Kolejna tabletka. Pieniążek.
O Boże.
Kolejne oko? Co jest? Gro, dlaczego dajesz nam same oczy? Ja wiem czemu. <gasps> Bo gra chce nam coś pokazać.
No.
Rozumiesz? Bo oczy. Co o tym myślisz?
Możliwe. O, mam klucz, możemy iść.
No dobra, ale pieniążki. Przecież mamy teraz...
Przecież już mam wystarczająco.
No tak, ale przez to, że mamy dwa modyfikatory, które w teorii utrudniają grę, to będziemy dostawać więcej na koniec, więc imo się opłaca podnosić. Każdego grosika.
Imo, imo.
A ty nawet nie podnosi. No dobra, tutaj potwierałeś.
Już wszystko podniosłem.
Dobra, nieważne, prze- przepraszam. I wybaczam jednocześnie. czterdzieści. Chyba będzie coś lecieć, wiesz?
Coś migu migu robi.
Ja sobie tu wejdę.
A czekam przy tej
Ja poczekam przy tej. O, znów on leci.
Blitzu.
On tak strasznie dziwnie ten dźwięk jego wyłapać. Uuu, ale on był taki trochę czerwony, widziałeś?
Nie zawraca. Hm.
<gasps> A może... A może...
A może...
A może sprawdźmy, co jest u góry, co ty na to? Bo on nam już odblokował drzwi, które u góry są, dobra.
A, bo jest wejście na górę, ja nie spojrzałem w ogóle.
I tutaj mamy figurę. Dobra, słuchaj, a może on się tutaj specjalnie nie robi czerwony, bo może faktycznie da się go złapać na krucyfiks. I wtedy się robi czerwony.
Kto wie?
A co jeśli w sklepie nie będziemy... O, o.
Też istnieje taka opcja.
O, o. Tabletki są. No bo raz nam się tak trafiło, nie?
Wiem ja.
Że nie mieliśmy...
Gwiazdka!
Aha.
Żartowałem.
No i bardzo dobrze. Trójkąt, trójkąt. Silny trójkąt. X. Czy coś jeszcze? Tutaj nic.
U mnie cisza.
Po której stronie? Po tej stronie. Dobrze, dobrze. Proszę gwiazdka. Kwadrat. Tylko nie on.
U mnie cisza.
Dobra, to polecam iść na górę.
Nic. O, nie ta strona.
A która?
A on złazi już.
No super, a ja będę wchodzić akurat.
Idzie akurat do miejsca, gdzie ja jestem.
Dobra, na szczęście nie wraca się na górę. Przez chwilę się tego obawiałam. Jest książka. Kurczę, to dalej nie gwiazdka. To będzie gwiazdka? Co podniosłam? Podniosłam książkę i mi jej nie pokazało nawet.
On idzie na górę.
To była gwiazdka! Co? Czemu gra mi nie chciała gwiazdki pokazać? Dobra, mamy tak.
Poszedł na dół.
Pięć. Dobra.
A nie mamy wszystkich.
Pięć, no nie, pięć, dziewięć, siedem, sześć i koła nam brakuje. Pięć, dziewięć, siedem, sześć.
Hmm.
Pięć, dziewięć, siedem, sześć.
O, tu jest. Mam.
Co, co jest koło? Co jest koło?
Zero to zero.
Wow! Otwarte! Gratulation! O, poczekaj, bo tutaj nie otwierasz tych.
No, zostawiłem tobie.
Aha, no ale ja aż tak nie potrzebuję. Ja nie jestem taka potrzebująca jak ty.
A, miłe.
<laughs> Dobra, zróbmy tak. No. Nad czym się tak <laughs> zastanawiałeś?
Mózg nie działał.
Mózg nie mózgował. Dobra, mamy sklep! Teraz wszyscy w komentarzach się modlimy, żeby był krucyfiks, żebyśmy mogli złapać potwora, którego chcemy dzisiaj. No naprawdę mam nadzieję, że się da go złapać. Skoro te pozostałe się da, to by tego się dało.
Aha.
To by tego też się dało. O, poczekaj, mamy pokój. Uuu, skrzyneczka i pieniążki. Dobra, myślałam, że jakiś itemek będzie. Jest! Okej. Um, no ja mam tego, więc... Hmm.
To, to nie ma sensu kupować, okej.
No nie ma. Dobra, teraz tylko...
Teraz czekamy na Blaca.
Teraz czekamy na Blitza.
Na Blajza.
Gdzie on będzie? W którym pokoju?
Ty, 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 ty.
Nigdy tego nie będziemy wiedzieć. Myślisz, że teraz już?
Może być Rush.
Nie, dopiero co ze sklepu wyszliśmy.
Rush.
O!
Masz gdzieś się schować?
Mam! I jestem w szafie.
Dobra.
<laughs> Tylko troszkę to było straszne. Minimalnie.
Idę. Otwieram.
O, znowu mryga.
Znowu robię migu migu.
Proszę, Blitz. Dawaj.
Myślisz?
Nie wiem. Halo? Czy ktoś... Chyba nic. Oko. Niefajne. pięćdziesiąt dziewięć.
pięćdziesiąt dziewięć.
Okej, okej. O, pieniążki.
T, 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 t.
Nie ma pieniążków. Tu. Klucz! Mam klucz.
O, ja nie mam klucz.
Mam klucz, otwieram sześćdziesiąt. I wchodzimy do ogromnej piwnicy.
sześćdziesiąt pierwsze. Będzie oko, patrz. Jednak nie było.
Będzie tu. Haha, nie trafiłam. <laughs>
Haha!
Ale już myślałeś, prawda? Prawda?
Może, myślałem.
Myśl, myślałeś, nie? Dobra. To ja pójdę w tą stronę.
Tu nie ma.
Yy, no raczej będzie tu, gdzie ja, bo tutaj jest duże przejście.
Idź tam, idź tam. Ja pójdę tędy. A, tutaj nie ma nic. To chodźmy razem tędy w takim razie. Co ty na to?
A po co niż marnować latarkę?
A no faktycznie, pójdę za tobą i nie będę po prostu nic widzieć. Syta mam pierwszego, super. <gasps> Piciu, ale ja nie mam już miejsca w, przy sobie, więc nie wezmę. I Krystian też nie chce wziąć.
A ty idziesz?
Nie bierzesz picia, żeby się uleczyć?
Nie, po co?
No dobra, to ja zrobię tak. Uleczę się i wezmę drugie. E, ale mnie zostawiłeś tu na pastwę ciemności.
No, bo ja powiedziałem ci, żebyś przyszła, a ja nie mam latarki tyle.
No dobra, będę przeklikiwać sobie przejście. O, latarko, zapal się! Dobra, chyba tędy. No latarko! Dobra, dobra.
Zobaczymy, czy się odnajdziesz.
Mam! Znalazłam wyjście!
Wow.
Teraz tu zawijasem.
Czy na pewno?
I skręcamy od razu, hej!
Siemka.
sześćdziesiąty drugi. A Blitz dalej nie leci. Okej.
Mhm.
Sprawdźmy itemek. Wow! Aha.
O, masz.
No dobra, to poczekaj, to ty weź to w takim razie, bo ja mam full itemków, bo ja mam full.
Przypadek podniosłem. Co niby?
Wziąłeś?
Tak. Może być Blitz.
Myślisz, że będzie Blitz? Oby Blitz, oby. Eee.
Nie. Luz.
Eee.
No niestety i oko w kolejnym.
Mm. Hm. Mógłby ten Blitz teraz wylecieć. Taki chętny był poprzednio. Czy ty biegniesz po prostu do przodu, żeby mnie zabić?
Nie, czemu?
No bo takie odniosłam trochę wrażenie.
Nie.
O.
O, dobra, mam tabletki, to wezmę.
Dobra. Mm. O, pieniądze! Czy coś jeszcze? Pieniędzy więcej. Dobra, to były pieniądze. Słyszałam psyta, ale to nie jest mój psyt. Chyba, mam nadzieję. Proszę mnie nie gryźć.
Ja chyba też nie mogę mieć psyta w tym momencie, nie?
Nie wiem. U, pieniądze. Dobra, cofniemy. A, nie gryź mnie! Dobrze, dobrze, dobrze. Było blisko. Czy coś tu jeszcze leży fajnego na twoim stole? <gasps> Tutaj jest dużo pieniędzy z diamentami! Prawda?
To podnoś, bo ja zaraz wychodzę.
Dobra. Tak, podniosłam. Wow! Druga zapalara była, no wiesz co?
No, teraz mi to mówisz?
Wow, mamy szpital! I mamy klucz, którego nie musieliśmy kupować.
Ola?
Nie gadaj. Zapalniczka? Zapalniczkę chciałeś mi dać?
No?
No dobra. Myślałam, że drugi klucz trafiłeś czy coś, byłoby śmiesznie.
Nie. No chciałeś zapalniczkę, to życie dało ci zapalniczkę.
Ja ją po prostu wymanifestowałam. Czy zmanifestowałam? Ja nie umiem po polsku.
Ciężko stwierdzić.
Dobra, otwieraj. Otwieraj! Yeah!
Roślinka, dziękuję. E, wąchanie roślinki nas leczy. Krystian zostawił pieniążka. Dziękuję. U, mam równe pięćset, ale super!
No ja tam... Mam równy tysiąc osiemset pięćdziesiąt.
Aha.
Ola, nie podniosłaś.
No, podniosłam po prostu, ja mam...
A, podniosłaś.
Po prostu mi podmieniło. No proszę, Gro!
sześćdziesiąt dziewięć.
Czy może nasz super kolega Blitz lecieć?
Teraz tak dla odmiany nie poleci już ani razu.
O, teraz jest dobra, dobra okazja.
Tam przy szafie se stanie może.
Może sobie stanę. Kolego, proszę!
Raz.
Eee. Strasznie dziwny dźwięk miał ten rush. Taki... Mm, taki niższy, taki głębszy, wiesz, jakby, jakby mówił takim tonem.
Troszkę, troszkę, no. Ten był starszy.
No chyba był starszy. siedemdziesiąt jeden. Ryga, ryga, ryga.
Ali!
Może? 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 Poczekaj, nie idź do końca.
Ja nie mam się gdzie schować tak jakby co.
A. Nie no, chyba nic.
Chyba nic.
Łe.
Idę dalej.
No proszę, Gro, daj nam Blitza ten ostatni raz. Co to ma być?
Tym bardziej, że teraz będziesz przebiegać kilka pokoi i skończysz na osiemdziesiąt, zostanie ci dziesięć drzwi.
No właśnie, Gro, specjalnie krzyż ogarnęliśmy na tą okazję. Dobra, y, polecam uciec od niego.
Prawda, zgadzam się.
Co ty na to? Taki luźny pomysł, wiesz, tak mnie po prostu...
Jest taka opcja, no.
Czasami mam takie przebłyski mądrości.
Brawo, brawo.
Dziękuję. O, jakie śmieszne oko, ale śmieszne oko. E, prosto znowu.
Prosto znowu.
Oko nad drzwiami. Znowu prosto.
Co?
<laughs> Prosto, prosto, prosto. Znowu prosto, cały czas prosto.
No jakoś na osiemdziesiątych kończymy, nie?
O, jakie śmieszne.
Ta.
Uciekamy, uciekamy.
Na osiemdziesiąt.
Łapki, kanapki w górę, płomyczki na ziemi, wszystko się zgadza. Osiemdziesiąte. Gro!
No, zostało ci dziesięć drzwi.
Gro, to jest ten moment!
Chyba... Chyba że na ostatnich też może wylecieć.
Gro! Gro, to jest naprawdę ta chwila.
osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt dwa.
Mhm. Gra nas chyba nie lubi.
osiemdziesiąt trzy.
No naprawdę. O Boże.
No to fajnie.
No to super. O Boże, on mnie tak przed twarzą przelatuje. Nie podobało mi się to.
Mhm. Uważaj.
Uważam.
Leci.
<laughs> Czemu on jest taki szybki?
Uważaj.
Okej.
Leci.
Wchodzę? <laughs> To jest tak mało czasu na reakcję. Dobra, koniec.
Mało.
Gro, proszę, daj nam blitza ten ostatni raz.
osiemdziesiąt pięć.
Gro!
osiemdziesiąt sześć.
Nie no, gro. Gro.
osiemdziesiąt siedem.
Proszę!
Możemy się cofnąć, poczekać chwilę. Może gra coś zespawnuje.
Proszę! Nie.
Leci rush.
Nie. Nie, to nie tak miało być.
To nie tak. To nie ja byłam Olą.
O nie.
To nie ja byłam fasolą.
I co teraz? Teraz mamy ogród.
No. A na ogrodzie chyba nie może polecieć nawet.
Mm-mm, nie może polecieć. O, o. Hmm.
Możesz otworzyć?
Nie mogę. No nic, no nic nie zrobimy. Musimy przejść, przynajmniej krzyż mam, nie? Czy coś.
A możesz odłożyć?
No mogę go odłożyć, mamy działające rifty.
To idziemy od razu, tak?
No idziemy, ale szkoda, no! Tak idealnie było! Tak idealnie. Na samym początku zaczął latać i... I potem przestał. Pułapka, uważaj.
O.
dziewięć jeden, psyta mam. Okay. dziewięć dwa, psyta mam.
A nie dziewięćdziesiąt jeden? A nie, dziewięćdziesiąt dwa, dobra.
Dwa teraz. Okay.
Są szafy.
Wiem. Psyta mam.
Czekam.
Też czekam. Leci.
Leci.
Szkoda, wielka szkoda. Yy, teraz cztery? Czy ile?
Cztery, prosto poleciał.
Dobra. Cztery w takim razie.
Prawo.
Tu jest prawo, super. Prawo jest w prawo jak coś. Teraz poszło.
Poszłaś już, czy?
Leci.
Leci.
Prosto poleciał. Chyba. Widzisz?
Ta.
Sześć. Dobra, tutaj mamy tylko jeden. Siedem. Pułapka od razu jest, uwaga. Ała, oko.
Na wprost chyba.
A idziemy od razu, czy czekamy?
Chyba czekamy.
Ała, oko! Dobra, chyba możemy iść, co? Ja idę, ja idę.
No otwieraj i cofaj co najwyżej.
Osiem. Ja nie cofam się! Jestem dzielna. Tu już jest dziewięć. Tu, tu już jest bezpiecznie. Otwieram dziewięć, otwarte. Hej.
Siema.
No, kurczę blade, no.
Ale były tylko dwa, myślałem, że były, będą trzy.
Czemu blica nie mieliśmy? Czemu?
No. Teraz co?
Czemu z akcentem?
No musisz iść, odłożyć, możemy się równie dobrze wywalić, bo to nie ma znaczenia.
Tak, prawda.
I trzeba wejść jeszcze raz?
Tak, tylko żebym ja bezpiecznie odłożyła krzyż, to ja muszę tutaj cofnąć do pokoju.
Tak.
Ech. No dobra. W takim razie zróbmy to. Ja też nie biorę nic. O, widzisz, mamy plus piętnaście procent. Dobra, teraz to robimy szybko. Nie ma czasu do stracenia. Bierzemy krzyż i łapiemy pierwszego blica. W końcu.
Nie ma czasu do zjedzenia, tak jest.
Dobra, dobra, dobra.
Chodzimy i patrz, na dziesiątych drzwiach blitz, okej?
Dobra, tak.
Chodzimy, łapiemy sprawę, zamykamy.
Pierwsze. Drugie. Mhm.
Krzyż nad głową.
Trzecie. Aha.
Otwieramy. Cokolwiek.
Czwarte.
Nie no, spokojnie.
Teraz. O! Leci on!
On, on, dawaj!
Tak! Cofnij się, cofnij się!
Dawaj, stoję za tobą, stoję za tobą!
Złapię go! Wow! Tak w przejściu? Hej!
Złapała go!
Uuu. O, fajnie się achievement nazywa Czerwone Światło. <laughs>
Czerwone światło. Gratulacje!
Dziękuję, udało się go złapać. Oficjalnie złapaliśmy wszystkie potwory z Backdoors.
Doors.
Nie, nie.
A, back, back doors. Yes.